Dzień dobry kochani, dziś nowy vlog. Dziś będzie taki vlog totalnie na luzie. Nie miałam w planach w ogóle dziś nagrywać, ale stwierdziłam, że nagram. Dziś fajna pogoda, świeci słońce, jestem pełna energii. Co my tu mamy? Lianek jeszcze śpi. Milan się już obudził, więc zaczniemy sobie już tutaj coś robić fajnego, ale to będzie przygoda, co? No przygoda! Ale już chyba się obudził tutaj nasz drugi bohater. Cześć! Tak, ty też pójdziesz, tak. Już idziemy, kochani, tak. Już, oj, ty już wychodzisz, widzę sam. <laughs> Sam się odpinasz. Czekaj, kochanie. Mama wszystko przygotuje. Kolinku, krzesełko twoje gdzie jest? O, ja wiem.
A tam 2 czy 1?
Jedno jest, ale jakoś to ogarniemy. Czekajcie. Jest troszeczkę większy. No ej!
A ja będę to nie
To jest do malu malu, zobacz, będziesz robić malu malu, żebyś się nie ubrudził. To macie nowe bluzy, dzieci. Dobra, czyli robimy bez, okej.
A to się tak pokoloruje.
No trudno, wydaje mi się, że to są wodne farbki, więc i tak nic się nie stanie.
Fajnie.
Dobra, tutaj mamy karteczkę.
Co?
Potrzymasz mi to tak? Potrzymasz tu?
Chicken jackiem.
Masz jedną karteczkę. Nie, kuszą cię te nożyce, co?
Ale...
Trzymaj, kochanie, tu. Tak, będziemy robić coś fajnego. I dla Kolinka jeszcze jedną, potrzymaj.
Co, coś niefajnego? Ja myślę, że coś niefajnego będziemy robić.
No to źle myślisz. Zobaczcie, dzieci, coś wam pokażę.
A to gąbki, jak się będzie miało coś źle, to się będzie mogło umyć.
O! Zobacz! Czekaj, chodź, to mama ci coś pokażę.
I tak, mama.
Oj.
A tego nie chcę, mama. A czemu tak robisz?
Zobacz. No bo ci pokażę zaraz. A to jest takie gluty, patrzcie. To się zmyje z ubrań, to się nic nie dzieje.
Mama, to wygląda jak slime, nie?
Tak, zobacz. Tada! Tada! Tada!
Wow, jaka...
No, zrób sobie. Teraz ty sobie zrób. No, Milanek, ty sobie zrób.
A mama, ja chcę niebieską plastelinę.
Tak. Wow, robicie malu malu. Chłopaki.
Miluś, zobacz. Miluś. Malu, malu.
Kto mi tu zrobił gwiazdkę?
Kolinku, nic się nie dzieje, spokojnie, zobacz. <gasps> Co tu się stało, Lili?
Tak muszę.
Lianku, co tu się stało? Ojej, no nie! Myju, myju zrobimy?
Wow.
Wszyscy w szoku.
Mama!
Co nie ma?
Mama!
Co?
Mama!
Co? Myju, myju?
Wow!
Tobie też zrobić myju, myju?
Mama!
I jaki piękny obraz.
Patrz!
Myju, myju już mama zrobi.
Naprawdę ładny, patrz.
Przepiękny. I już mama zrobi myju, myju spokojnie, no. Gdzie masz brudne? Gdzie? Tu? Daj. Zobacz, jak to schodzi szybciutko. Raz, dwa. I tu też myju? Chcesz sam? Proszę. No zrób myju, myju. Pięknie. Super. Daj mamusi. Zrobiłeś myju, myju?
No to potrzebuję taki.
Pędzelek? No to proszę. Ale super zabawa, co? Brudzenie się. Wow, najlepsza zabawa. Ojeju! Ojejku, jejku. No już się powoli też będziemy pakować do Polski. Dziś jest poniedziałek.
No już bardzo.
No. No, już. W środę wieczorem, koło 21 będziemy jechać do Polski. Akurat trafimy na majówkę. Mieliśmy jechać dopiero 4 maja, a jedziemy szybciej, bo przestawiałam sobie wszystkie klientki, udało się i jedziemy, no, w środę już. Dzwoniła do mnie pani właśnie z salonu, że moje suknie dotarły i żebyśmy się, wiecie, umówiły na przymiarki, więc 8 maja mam przymiarki rano, wcześnie na 9 już mam być w Katowicach. Później wieczorkiem z dziewczynami 8 też już jedziemy właśnie do Wisły i 8 i 9 będziemy świętować panieński mój, także nie mogę się doczekać, jestem ciekawa, co dziewczyny mi przygotowały. Udaję, że nic nie wiem, okej? <laughs> No, także i Sławek też ma w tym samym dniu swój kawalerski. Mamy dwa domki wynajęte w górach właśnie w Wiśle. Dziewczyny swój, a chłopaki gdzieś tam troszkę dalej mają, tam wiecie, swój. Także no, będzie fajnie, nie mogę się doczekać i no... Szkoda tylko, że widziałam, że pogoda ma się popsuć w Polsce, a tutaj akurat się robi fajna pogoda, więc tak jakby wyjedziemy stąd, jak w końcu się tutaj zrobi fajnie pogoda, z nadzieją, że w Polsce będzie jeszcze lepiej, a niestety ma się pogoda zepsuć, także no... Jedyny minus, ale najważniejsze, że będziemy w Polsce. Good morning! Słuchajcie, z tego luźnego, fajnego vloga, który miałam nagrywać, nagle teleportowałam się do, uwaga, uwaga, Polski! Ja się cieszę. Posłuchajcie. Dźwięk świerszczy. Mam nadzieję, że nie powiedziałam nic głupiego i że faktycznie są to świerszcze. Piękna pogoda w ogóle nam się trafiła. Matko, słuchajcie, ja czuję, że żyję w Polsce. Mi się tak podoba na wsi. Ja po prostu się marnuję w tej Holandii, naprawdę. Już tak chcę wrócić. Hello, hello! <laughs> Dzieci szczęśliwe, oni tutaj chodzą, słuchajcie, czarni, jakby z komina wyszli. <laughs> Na boso. Wieczorem to się ich nie idzie nie idzie ich doszorować po prostu. Mają czarne ręce, buzie, nogi, <laughs> wszystko. Podoba wam się, co? To by wam się podobało. Cały dzień na dworze, na trawie latają. I dalej mi w nocy i tak nie śpią. <laughs> Więc to jest w ogóle. Wczoraj poszli spać po 11 i tak w nocy się budzili. Paluszki! No, no, no. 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 <laughs> Dobra, mamusia zrobi śniadanko. Chlebek. Z szyneczką zrobimy z masełkiem. A Colin oczywiście... O, przez drzwi się kłócam. Colin oczywiście dalej śpi. Colin lubi sobie pospać do 11, 12. O, ma takie pyszne śniadanko.
Nie, idziemy. Piątka, no?
Ej, patrz, jak mu ukradnie. On ma lepsze, macie takie samo. A teraz ten mu ukradnie, patrz. Nie.
Ten mu da, a ten...
Tak, ale ukradł, no zobacz.
Milan.
Robimy am-am?
Ze świeci sfery? Jak się tam dostać?
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kupiłam wczoraj takie kremiki. W ogóle nie czytając recenzji i nie wiem, co to są za kremy. Tutaj mam jakieś krople korygujące, zwężające pory. Bardzo mi potrzebne. I tutaj mam jakiś krem z Bielendy. Ogólnie to z Bielendy zawsze byłam zadowolona, jak kupowałam właśnie tutaj w Polsce produkty z Bielendy. Dawno nie miałam, więc postanowiłam, że znowu chcę sobie tak jakby, wiecie, przetestować coś z Bielendy i akurat te dwa produkty mi się tak jakby rzuciły w oczy. Zobaczcie, jakie moja mama ciasto zrobiła. Mniam. To jest, wiecie, to taka chmurka. Wczoraj chyba do 12 robiła ciasto. Sławuniek urodzinki robi w niedzielkę. Uj, uj, uj. Pokaż rączkę, jak się ładnie goi. Pokaż. Pokaż, aniołku, jak ci się goi ładnie. O, wow! Ale ładny ma tata paluszek już, co? Sławomir wczoraj wybrał już garnitur, to znaczy ja wybrałam.
Ja sobie.
Nie, wybrał sobie sam. Ale cieszę się, że wybrał taki właśnie odcień beżu, a nie czarny.
O, teraz ty tak tacie robisz. Zobacz, mama robiła tak tacie. Gili, gili mama robiła. Zobacz. Gili, gili, gili. Ej, spokojnie, dzikusie. Daj buziaczka tacie. Buzi, buzi, daj tatusiowi, daj buzi, buzi. Nie dasz? Mhm. Wścieklizna się wścieka, bo nie umie zapiąć. A co byś tu chciał zapiąć? On zawsze chodzi i zapina wszystko, nie? Te bujaki w Holandii tak samo wszystko chodzi i musi być zapięte. Chodź, idziesz zobaczyć, co robi babcia z Kolinkiem? Oj, dzisiaj szybko wstał. Nawet jeszcze 9:00 nie ma. Ej, powoli.
Nasze króliczki są głodne.
No.
Wiesz, jak oni dają im
Jej kureczki śliczne.
tu i tu babcia rzuca sałatę i zobaczysz, jak małe dzieci karmią króliczki.
Ale ładne.
Tu stań.
O, jaka ładna, śliczna.
Ej, tylko on otwiera go, trzeba go pilnować. Patrz, ten już go...
Wow. Ale macie fajny domek.
Am, damy ama, zamknij, tak, zamknij, bo ucieknie króliczek, damy ama im, no.
Słuchajcie, ja czuję w Polsce, że żyję. Naprawdę. To są w ogóle moje klimaty. Ja się tak dobrze czuję. Na wsi mam zupełnie inną energię. Dobra, nie, bo mnie podziobie. Nie, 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 koleżanko. Nie, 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 koleżanko. Co ty masz?
Tu są możesz stanąć. Zobacz. No oni tak dają, patrz. Zobacz, że będziesz wciskał sałatę. Masz.
O, jest słodko. Tu masz.
Masz.
Mamo, a ty ich wypuszczasz tutaj na trawkę?
Tak, latają po trawce, całej trawce.
Palimy jedzonko ma.
Proszę.
Chcesz?
No możecie, proszę.
To wygląda jak trawa, nie?
No, proszę. A drugiemu króliczkowi też trzeba dać. Masz, ty daj drugiemu. Masz, daj ama.
Później wypuścimy króliczki, to będą sobie tu biegać po trawce, tak?
Nóż nie. Masz. Masz, daj.
Dobra.
Chyba trochę za dużo, co?
Nie, niech sobie, wiesz, jakie one są. Tu masz, to jest za duża. Ta.
Milanek, nie wolno tyle marchewki, bo ma za dużo cukru.
Daj.
Mamo, marchewka ma za dużo cukru.
Oj, oj, daj.
Proszę bardzo.
No, później pójdziemy.
O, pięknie. Pięknie.
Kotku, wyspałeś się?
Brr.
Bry?
Niam, niam, dawaj.
Kapustkę. To jest kapusta?
Tak.
Czy głowa?
No kapusta, no.
Żartuję. <laughs> Żartuję. Miam, miam, miam. Uwaga, będziemy testować Dysona prostownicę. Nikola, moja siostra, sobie kupiła. Także mam gdzie przetestować, zanim też go sobie kupię. I zobaczymy, czy warto, prawda? Dzisiaj, wczoraj były loczki. Fale bardziej, dzisiaj będzie... Jak to? Jak to?
No jak prostownica.
Tak?
No.
Mhm.
To jest pomału. To jest powietrze.
Ja się boję.
No ja mam teraz wyprostowane Dysonem.
Ała! No tak, tylko że to i tak jest gorące, jak prostownica.
No raczej, bo to jest powietrze.
Więc co za różnica, czy prostownicą, czy tym, jak to i tak jest gorące.
Bo to jest powietrze, a tamte nie są powietrzem. Tu se prostujesz powietrzem gorącym.
No i co? Oj, to się wyłącza sobie, tak?
Na pauzę.
Ale na pewno jest szybciej. Na pewno jest szybciej, mi się wydaje, niż zwykłą prostownicą. No i tu mamy fale, takie już po przejściach, po nocce. A tu mamy prosto. No i fajnie, fajnie, nie, Nikolko? Fajnie. Marilyn! Marilyn Monroe!
To jest szybka jeszcze.
Marilyn! Marilyn Monroe?
O dobra, dobra.
No way!
Tak?
What are you doing here, Marilyn Monroe?
Wiktor, jesteś
Marilyn Monroe? Marilyn Monroe? No way! Ja chcę zdjęcie, zrobię Vanessa, zrobię zdjęcie z Marilyn Monroe! Marilyn Monroe!
Dobra, teraz tak.
Marilyn Monroe! Co kombinujesz? Nie, bo babcia ubrudzisz, babcia ma białą. Armando i Marilyn Monroe.
Gdzie jest mój telefon?
Tak, Armando.
Armando i Marilyn Monroe.
Siema, piąteczka. Młody. Nara.
Para, piąteczka!
Duruj. Cześć!
Dziadek! Piona! Hejo! Bawcie się dobrze. Narka. Piona.
Weź go, żeby nie płakał tam.
Kończymy vloga, na razie.
No.
Do jutra. Do jutra. Piona. Piona.